Jak trauma wpływa na układ nerwowy i dlaczego sama intensywność emocji nie zawsze leczy? Zanim zaczniemy, zapraszam Cię, żeby na chwilę się zatrzymać. Jeśli możesz, usiądź sobie wygodnie, zrób herbatę albo kawę. Pozwól, żeby to nagranie było chwilą wytchnienia, ale też i zrozumienia, czym jest trauma. Temat poważny, ale możesz po prostu słuchać we własnym tempie. Jeśli w którymś momencie poczujesz, że potrzebujesz przerwy, wiedz, że to jest w porządku, zrób ją. A więc zaczynamy. Czym jest trauma? Kiedy mówimy o traumie, często myślimy o konkretnych, dramatycznych wydarzeniach, takich jak na przykład wypadek, katastrofa, śmierć kogoś bliskiego itd. Ale trauma to nie tylko to, co się nam wydarzyło, ale głównie nasza reakcja na to wydarzenie. I czasem z pozoru błahe wydarzenie dla kogoś może być traumatyczne, a z kolei to dramatyczne nie wywoła traumy u kogoś innego. Ciekawe, prawda? I od czego to zależy? Od kilku czynników. Pierwszy z nich to nagłość i zaskoczenie. Traumatyczne wydarzenia są niespodziewane, nagłe, takie, nad którymi nie mamy kontroli. To takie sytuacje, które zaskakują nasz układ nerwowy, nie dając mu czasu na przygotowanie się na właściwą reakcję. W tym momencie ciało i umysł często uruchamiają jednocześnie tryb hamulca i gazu, czyli pobudzenie i zamrożenie naraz. Efekt? Czujemy napięcie, chaos w ciele i emocjach, a nasze naturalne mechanizmy regulacyjne przestają działać prawidłowo.
Wyobraź sobie teraz układ nerwowy jak kierowcę auta. Nagle pojawia się przeszkoda. Coś, czego się nie spodziewasz. Twój kierowca jednocześnie wciska gaz i hamulec. Chce uciec, ale też się zatrzymać. Efekt? Auto drży, wpada w poślizg, a ty czujesz chaos w ciele i emocjach. To właśnie dzieje się w momencie nagłego, traumatycznego zdarzenia. Układ nerwowy nie zdążył się przygotować, a mechanizmy regulacyjne zostają przytłoczone. Kolejny czynnik, który może wpływać na doznanie traumy, to jest bezpośrednie zagrożenie życia lub integralności ciała, na przykład wypadki, przemoc, klęski żywiołowe. Przewlekłe, powtarzające się stresory, na przykład przemoc w domu, mobbing, zaniedbanie. Doświadczenie przemocy ze strony bliskiej osoby, rodzica, partnera, często jest bardziej traumatyczne niż od osoby obcej. To jest tak zwana trauma relacyjna. I tu na chwilę dłużej się zatrzymajmy. Trauma relacyjna czym jest? To doświadczenie, w którym zagrożenie, przemoc lub zaniedbanie pochodzi od osoby, od której zależymy emocjonalnie lub fizycznie. Takie typowe źródła to rodzice, opiekunowie, partnerzy, bliscy członkowie rodziny. Dlaczego jest to szczególnie silna trauma? Bo działa tutaj taki mechanizm jak zawodność zaufania. Układ nerwowy uczy się od wczesnego dzieciństwa, że ten, kto się mną opiekuje, jest bezpieczny, nie zagraża mi. I teraz, kiedy ktoś bliski staje się źródłem zagrożenia, podstawowe poczucie bezpieczeństwa zostaje zachwiane. Można tak potocznie powiedzieć, układ nerwowy wariuje. Nie odróżnia bezpieczny od niebezpieczny.
Trauma relacyjna często obejmuje brak wsparcia, odrzucenie, manipulację lub przewlekłą przemoc. I to nie jest pojedyncze wydarzenie, ale powtarzające się doświadczenie, które modeluje układ nerwowy w trybie przetrwania. Osoba taka, która żyje wiele lat w traumie relacyjnej, uczy się, jak przetrwać. Zachodzi u niej więc trudność w przewidywaniu bezpieczeństwa, bo jeśli zagrożenie pochodzi od osoby bliskiej, ciało i umysł tracą punkt odniesienia, kiedy mogą czuć się bezpieczne. W efekcie takiego doświadczenia okno tolerancji staje się wąskie. Łatwo pojawia się zalew emocjonalny lub przeciwieństwo, odrętwienie. Nie czuję nic. Jaki to ma wpływ na nasze relacje w dorosłości? Trauma relacyjna kształtuje sposób, w jaki wchodzimy w bliskość w dorosłym życiu. Zatem może pojawiać się w nas lęk przed zaufaniem, trudność w regulacji emocji w relacjach, skrajne pobudzenie lub wycofanie. Przykład. Przemoc od obcej osoby, na przykład w wypadku, jest strasznym doświadczeniem. Układ nerwowy reaguje na zagrożenie, ale zwykle po pewnym czasie można wrócić do poczucia bezpieczeństwa, bo bliska relacja nie pozostaje naruszona. Natomiast przemoc ze strony rodzica czy partnera podważa te fundamenty bezpieczeństwa. Dlatego efekt traumatyczny jest głębszy i trudniejszy do integracji. Kolejny czynnik wpływający na to, czy zdarzenie będzie dla nas traumatyczne, czy nie, to zdolność do regulacji układu nerwowego.
Ludzie różnią się oknem tolerancji i tym, jak dobrze mogą regulować pobudzenie emocjonalne. Ktoś z bardziej wrażliwym układem nerwowym albo ograniczoną możliwością odzyskiwania spokoju, na przykład po wcześniejszym trudnym doświadczeniu, jest bardziej podatny na traumę. Dostępność nerwu błędnego i zdolność do bezpiecznego hamowania i zarządzania emocjami mają tu kluczowe znaczenie. I dalej, wsparcie społeczne. Obecność osoby, która oferuje poczucie bezpieczeństwa i wsparcia, zmniejsza ryzyko traumatyzacji. Kolejna rzecz to szybka interwencja kryzysowa, wsparcie osoby w kryzysie. Im szybciej, tym mniejsze prawdopodobieństwo traumy. Natomiast izolacja i brak wsparcia zwiększają możliwość, że wydarzenie zostanie zapisane w układzie nerwowym jako wydarzenie traumatyczne. Kolejny czynnik zwiększający ryzyko doświadczenia traumy to historia wcześniejszych doświadczeń. Osoby z wcześniejszymi traumami mają często mniejsze okno tolerancji i są bardziej wrażliwe na kolejne stresory. Tym bardziej, jeżeli poprzednie traumy nie zostały przepracowane. I wtedy zdarzenia, które dla innych byłyby znośne, mogą być traumatyczne dla kogoś z historią przewlekłego stresu lub zaniedbania. Co jeszcze jest ważne? To, jak osoba postrzega wydarzenie, ma ogromne znaczenie. Jeśli wydarzenie przekracza poczucie bezpieczeństwa, kontroli lub własnej skuteczności, zwiększa prawdopodobieństwo traumatyzacji. A więc podsumujmy. Nawet stosunkowo małe wydarzenie może być traumatyczne, jeśli odbiorca nie czuje się w stanie sobie z nim poradzić. Trauma nie jest obiektywnym zdarzeniem, tylko reakcją układu nerwowego na wydarzenie przekraczające zdolność regulacji.
To, czy coś się stanie traumą, zależy od natury i intensywności wydarzenia, biologicznej wrażliwości i zdolności do regulacji, historii wcześniejszych doświadczeń, dostępnego wsparcia społecznego, subiektywnej percepcji zagrożenia. Pamiętajmy, trauma to to, co zostało zapisane w układzie nerwowym, kiedy było za dużo, za szybko albo zbyt samotnie. I od tego momentu wydarzenia ciało zaczyna funkcjonować w trybie ochrony. Próbuje ono nas chronić przed kolejnym przeciążeniem. I dlatego właśnie po traumie wiele osób doświadcza skrajnych stanów. Albo silnego pobudzenia, wszędzie wszystko, dużo, pęd, głośno, napięcie, chaos, niemożność zatrzymania się. Albo przeciwieństwo, przytłoczenie, zamrożenie, odrętwienie, wycofanie, lęk. To, co znika po doświadczeniu traumatycznego zdarzenia, to płynne przechodzenie z jednego stanu w drugi, czyli ta prawidłowa regulacja układu nerwowego znika lub zanika. Nerw błędny a emocje. Nerw błędny równa się główny kanał parasympatyczny. Nerw błędny, zwłaszcza jego brzuszna gałąź, według teorii poliwagalnej jest częścią układu przywspółczulnego i działa jak hamulec dla układu współczulnego walki, ucieczki. Czyli spowalnia on serce, łagodzi napięcie w ciele, wspiera oddychanie i trawienie. Pomaga nam czuć się bezpiecznie w relacji i w kontakcie z innymi. Czy jest on zarządcą emocji? Nie bezpośrednio. Nie tworzy emocji ani o nich nie decyduje, kiedy się pojawią. Za to reguluje sposób, w jaki układ nerwowy na nie reaguje. Czyli pozwala, żeby emocja była odczuwana, ale nie zalewała całego systemu nerwowego.
Umożliwia powrót do spokoju po pobudzeniu, czyli reguluje emocje. Wspiera poczucie bezpieczeństwa, które jest fundamentem przeżywania emocji bez zagrożenia. Trauma a nerw błędny. Po doświadczeniu traumy dostęp do brzusznej gałęzi nerwu błędnego często jest ograniczony. Układ nerwowy szybciej wchodzi w tryb walki, ucieczki, układ współczulny, albo w tryb immobilizacji i tu grzbietowa gałąź nerwu błędnego, czyli zamrożenie. A co za tym idzie? Zdolność do płynnego hamowania pobudzenia i stopniowego wyciszenia jest zmniejszona albo niemożliwa. Efekt? Osoba po traumie łatwo wychodzi poza okno tolerancji. Emocje stają się zalewające albo odrętwiające. Nie dlatego, że emocje są za silne, ale dlatego, że regulujący hamulec nerwu błędnego jest tymczasowo niedostępny lub ma ograniczone działanie. Jak działa zdrowy układ nerwowy? Zdrowy układ nerwowy potrafi się aktywować, a potem naturalnie wrócić do wyciszenia. A więc możemy się zdenerwować i uspokoić, wzruszyć i wrócić do równowagi. Poczuć emocje bez zalania nią. To jest możliwe, kiedy układ nerwowy ma dostęp do poczucia bezpieczeństwa i do mechanizmów, które łagodnie wygaszają pobudzenie. Po traumie ten dostęp bywa ograniczony. W terapii traumy mówimy wtedy o oknie tolerancji. To zakres pobudzenia, w którym możemy czuć emocje i jednocześnie pozostać w kontakcie ze sobą. Po traumie to okno często się zwęża. Emocje bardzo szybko wybijają nas poza nie. I teraz ważne. Poszerzanie okna tolerancji nie polega na tym, żeby wytrzymywać więcej albo przeżywać mocniej. Chodzi o to, żeby układ nerwowy nauczył się regulować w trakcie emocji, a nie dopiero po zalaniu nimi.
Wyobraź sobie emocje jak fale, a układ nerwowy jak naczynie. W zdrowym układzie nerwowym naczynie jest na tyle pojemne, że fala może się pojawić, podnieść i opaść. Po traumie naczynie jest bardzo małe. Nawet niewielka fala wylewa się poza brzegi. I wtedy nie ma znaczenia, jak bardzo płaczesz, jak intensywnie coś przeżywasz, bo fala nie mieści się w naczyniu. I to nie fala jest problemem, problemem jest pojemność naczynia. Dlatego czasem ktoś płacze, płacze i nic to nie daje. Po płaczu nie ma ulgi, jest tylko zmęczenie albo pustka. To nie dlatego, że płacz jest zły, tylko dlatego, że odbywa się poza oknem tolerancji. Układ nerwowy jest wtedy w trybie przetrwania. Nie uczy się wyciszenia, tylko jeszcze bardziej utrwala napięcie. Ten sam płacz, kiedy pojawia się w poczuciu bezpieczeństwa, kiedy ciało ma oparcie, a emocja nie zalewa, może być regulujący i integrujący. Bo fala przychodzi i odchodzi. Ten sam płacz, ale w innym stanie układu nerwowego. I on wygląda trochę inaczej. Oddech jest głębszy, ciało ma oparcie, jest kontakt z terapeutą, z kimś bliskim albo z samym sobą. Dlatego w pracy z traumą nie chodzi o intensywność. Nie chodzi o to, żeby wszystko z siebie wyrzucić. Chodzi o stopniowe poszerzanie naczynia, o budowanie bezpieczeństwa w ciele, o uczenie układu nerwowego, że emocja nie musi oznaczać zagrożenia. I pamiętajmy, to jest proces powolny, delikatny i bardzo głęboki. Bo kiedy naczynie staje się większe, emocje przestają być zalewające. Po prostu mieszczą się w tym naczyniu. I wtedy naprawdę mogą się integrować. I na koniec, jak regulować nerw błędny, który jest tak istotny w regulacji naszego układu nerwowego. Na tym kanale znajdziesz wiele medytacji. Każda z nich skupia się na uwalnianiu emocji i to jest naprawdę dobra baza. Jest też medytacja poświęcona bezpośrednio regulacji nerwu błędnego. Tutaj mogę podać przykłady ćwiczeń, które mogą pomagać. I to jest śmiech, taniec, wszelkiego rodzaju ruch, spacer, ćwiczenia.
Masaże ciała, twarzy, ale też mruczenie, ziewanie, wypowiadanie dźwięku takiego jak om, morsowanie lub aktywacja odruchu nurkowego przez zanurzanie twarzy w zimnej wodzie i wiele innych. Pamiętaj jednak, że traumy nie wyleczysz samodzielnie, więc jeśli potrzebujesz, skontaktuj się ze specjalistą. Daj sobie wsparcie, pozwól sobie pomóc, puścić ciężar, żeby życie stało się lżejsze, spokojniejsze, zharmonizowane i bardziej otwarte na radość. I tego Ci życzę.